Witam bardzo serdecznie na runie dnia w niedzielę dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kochani, dzisiaj mamy w odwrocie runę Perthro. Jest to czternasta runa w Futharku. Ta runa jest to runa karmy, tak? Runa przeznaczenia. Runa, która w pozycji prostej pchałaby nas, energia tej runy do tego, abyśmy podejmowali ryzykowne decyzje, tak? Dlatego, żeby osiągnąć coś, co sobie zamierzyliśmy, tak? Pokazywałaby naszą siłę, tak? W celu podejmowania tych decyzji. Mówiłaby o tym, że jeżeli się odważymy, tak, i podejmiemy, to to wszystko zakończy się pozytywnym skutkiem. Dziś mamy tą runę w odwrocie, kochani. A więc e, runa przestrzega, tak, żeby dzisiaj e, nie podejmować żadnych radykalnych kroków, niezależnie od sytuacji. Odwrócona runa pokazuje, że jeszcze nie jesteśmy gotowi, tak, na podjęcie pewnych, e, pewnych e, działań. Mm. Jest to runa karmy, więc jakby wszystko idzie w swoim czasie. Nie mamy na siłę szarpać, odcinać. Dajmy sobie dzisiaj spokój. Mamy niedzielę, wyjdźmy na spacer, odpocznijmy, nie podejmujmy żadnych pod wpływem jakichś emocji, żadnych radykalnych kroków. Może warto wyjść na spacer, uziemić się, albo, albo pomedytować, tak? Tylko znowuż też runa przestrzega, nie cały dzień z myślą w głowie, co będzie, czy tak, czy tak, żeby te myśli ciągle nie kłębiły się nam w głowie. Można pomedytować, powiedzmy tak, godzinę i na tym koniec, tak? Żeby nie dopuszczać do tego, że w naszej głowie ciągle będzie się kłębić, kłębić, kłębić i w końcu z tej takiej <clears throat> niemocy i przerośniętych takich, no już no z desperacji praktycznie będziemy podejmować jakieś radykalne kroki. Dziś sobie naprawdę odpuśćmy, zróbmy sobie kąpiel, wypocznijmy, albo wyjdźmy właśnie na spacer, albo y, też no, ten dzień gdzieś tam przeznaczmy na inny rodzaj odpoczynku, albo też ubierzmy się, pobiegajmy. Może to też gdzieś pozwoli nam rozładować emocje, tak?
Jest to karta losu, kochani, więc yy, <laughs> Wszechświat wie, co jest dla nas najlepsze. Podpowiada, żeby, żeby nie zapętlać się w tych swoich myślach, nie podejmować radykalnych decyzji, żadnych kroków za dużo. Dziś pozwolić sobie na odpoczynek. Pomedytuj troszkę, wyjdź. Ponadto karta też ostrzega przed nałogami, tak? Że żebyśmy za dużo dzisiaj nie spożywali alkoholu, żadnych trujących, toksycznych substancji. Tak? Także wszystkiego dobrego, pięknej, słonecznej niedzieli, samych przyjemnych chwil. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.